Going downtown to see a man, and I ain't got time to shake your hand. Get that jive jack, put it in pocket till I get back.
Siemanko, z tej strony Kamyk, witam was w kolejnym odcinku Polish Power. Czwarta liga czeka, abyśmy ją podbili troszeczkę bardziej, więc przed nami dzisiaj trzy spotkania, skład znacie, no ale było czy zmienić Krychowiaka za Matuszczyka, czy za Linettego. No Linetty jest z informy, więc Matuszczyk, mimo że ma naprawdę fajne strzały z daleka, to będę musiał go zamienić, ale wstawię go tutaj zamiast Surmy na ławkę rezerwowych. Może czasami wejdzie na przykład za Starzyńskiego i wtedy będzie próbował strzelać z daleka. Także przejdźmy do kolejnego meczu. Dzisiaj, jeżeli wygramy ten mecz, to jeszcze kolejny złoty zawodnik, no i później już znowu powrócimy do srebrnych. Także przechodzimy do meczu. Mam nadzieję, że trafimy na dosyć łatwego przeciwnika. Nie ukrywam. No i mamy naszego pierwszego przeciwnika dzisiaj. Zobaczymy, jakim składem dysponuje w czwartej lidze. Ma trzech informów, ma skład Bundesligi dosyć ciekawy, ma Aubameyanga, ma Riberiego, Thiago Vidala, Sokratisa, Hummelsa, w bramce Horn, także no, skład dobry, tylko na prawej pomocy ma lewego pomocnika. Nawet go nie znam za bardzo. Zobaczymy, jak sobie poradzi przeciwnik przeciwko nam i nasz, naszej polskiej sile. Oj, Aubameyang! Ależ niewiele zabrakło, a Szczęsny też nie najlepiej z interwencją e, tutaj się popisał. Robert Lewandowski dostał piłkę, Robert Lewandowski jest jeden do zera, tak jest! No i tak ma strzelać nasz najlepszy zawodnik, nasz dziewięćdziesiąt overall. Tutaj dobrze wybiegł, no i przeciwnik no nie miał szans. Bramkarz próbował skrócić kąt, ale na szczęście lewy zmieścił to obok niego, jest jeden do zera w dwudziestej drugiej minucie. Robert Lewandowski przy piłce, Robert Lewandowski, ryba, o, ryb, Rybandowski. Nie ma takiego piłkarza, ale było blisko. O, utracono połączenie z przeciwnikiem, a wchodziłem właśnie w jego pole karne. Czy to jest rage quit, czy to jest zwycięstwo dla mnie? Zaraz zobaczymy. trzydziesta piąta minuta. No, mecz był bardzo wyrównany. Co ci ludzie robią? Tak, sześć punktów dla nas. Ja nie wiem, co, to, co jest z, z tymi serwerami ostatnio, ale naprawdę e, przy, przy różnych wynikach rozłącza nas i, i, i słabo jest. No dobra. No to co? My bierzemy kolejnego złotego Polaka. Kto to będzie? Zaraz zobaczymy. E, Polska. No i cóż. Szukamy, czy to będzie jakiś inform. Nie ma informów. Jest Piszczek, jest Krychowiak, Lewandowski. Uuu, no nie ma za bardzo wyboru, bo Krychowiaka nie chcemy, Lewandowskiego już mamy, Szczęsnego mamy, więc tutaj jest jedynym słusznym wyborem jest Piszczek, więc kupujemy Piszczka. Nastąpiły małe roszady w składzie i w formacji. Zobaczcie, na prawe skrzydło wchodzi Grosicki, jest złoty Grosicki, ale jeszcze go nie trafiłem. Na lewym skrzydle zostaje Kosecki, z przodu zostaje Lewandowski.
I tak, mamy Krychowiaka na S P D, Linettego na S P D, Matuszczyka na S P, Benisz wszedł na lewą obronę, na prawą wszedł Piszczek, został z tyłu Wasilewski i Thiago Cionek. Także przechodzimy do kolejnego meczu z pierwszy raz z inną formacją, jeszcze tylko Fornalikowi dam kontrakty. Matuszczyk ładnie wyprowadza tą akcję. Lewandowski, tu jest tyle miejsca, że Lewy to musi strzelić. Robert Lewandowski, tak jest, jeden do zera. Ale chyba przeciwnik gra jakiś super ofensywny czy coś. No bo zobaczcie, że wyszła jedna kontra. Matuszczyk, który bardzo ładnie to przejął, wypuścił piłkę do lewego. I nasz kapitan tutaj już strzela bramkę. Nie Starzyński, tylko Lewy został kapitanem. Zasługuje jeden do zera. O, ależ na farcie. Ale Szczęsny też obronił, ale no nie, nie, no <laughs> ile szczęścia w jednej akcji potrzeba czasami. Piłka przypadkowo odbiła się chyba od mojego obrońcy i wpadła prosto pod nogi wbiegającego napastnika, o właśnie tutaj. Szczęsny ładnie obronił, a tutaj dośrodkowanie jakieś, moi się rozbiegli. No nie, no trochę szczęścia miał w tej akcji, no ale dobra. Szczęście sprzyja lepszym podobno, albo nie? Zobaczymy. O, fuck, Wasyl, proszę cię, nie rób mi tak. No, come on! O my god, co tu się wyprawia? Kurde, miałem cały mecz pod kontrolą, a koleś teraz strzela dwie bramki. Wiem, że narzekam od osiemdziesięciu pięciu odcinków, ale tak jest po prostu. Koniec pierwszej połowy, przegrywam dwa do jednego, co uważam za niesłuszny wynik, ale postaram się wam to udowodnić w drugiej połowie. Mm, także cóż, przejdźmy do drugiej połowy. Pau! Może zagramy przed pole, co? Tu jest Matuszczyk, a on potrafi uderzyć. Matuszczyk! Czy... Czy ten chłopak nie jest niesamowity? Te jego strzały to jest to, na czym mi zależy. Nie wiem, jakie... Muszę sprawdzić naprawdę na Futheadzie, jakie ma strzały, bo to jest po prostu fenomen, jak on strzela. Zobaczcie, podanie do Matuszczyka, który czekał przed polem, on tam ma stać, no i umieszcza piłkę na bocznej siatce. Lepiej z daleka nim się strzela niż z bliska, to na pewno. Dobrze, Grosik teraz dostanie piłkę, dobrą piłkę mam nadzieję. Grosicki Kamil. Kamil Grosicki do pola karnego. Grosik, lewy, gol, gol, trzy do dwóch. Teraz mi się odwróciło szczęście. Teraz to mi pomogło szczęście. Tak jak jemu przy pierwszej bramce, teraz mi się odwróciło. No i tak ma być, tak ma być. To się cieszy. To, to się cieszy, to się ceni. E, tutaj Grosik troszeczkę na farcie, no i odbiła się e, podobnie i między nogami lewy kanałkiem strzela drugą swoją bramkę, a trzecią dla zespołu. Robert Lewandowski! cztery do dwóch. Jak on wyprzedził tego obrońcę? Kto to był w ogóle? I dlaczego on go wyprzedził? Tego nie wiem. Kto chyba winny w tej sytuacji całej? Zobaczcie. No, przebieg dookoła. To był Manolas. I na lewej nodze lewy wykończył to cztery do dwóch i raczej tego spotkania już nie oddamy.
I lewy na podwyższenie wyniku. What? Byłem pewny, że ta piłka jest w siatce. Ale niestety obok. Koniec cztery do dwóch. To jest kolejne zwycięstwo w lidze czwartej. Lewy odbiera e, piłkę za hat-tricka w tym meczu. Należało się, należało się. Tutaj jego pierwsza bramka. No i tak jak mówiłem, w drugiej połowie udowodnię wam, że jestem lepszy od tego kolesia. Udowodniłem, strzelając trzy bramki, a on zero. To są statystyki tego spotkania, a my przechodzimy do wybrania kolejnego srebrnego gracza. Mamy dziewięć punktów, pozostało nam siedem gier, więc myślę, że jest to jak najbardziej do zrobienia, żeby mistrzostwo zdobyć. Tym razem już nie bierzemy złotego zawodnika, tylko kolejnego srebrnego, z tym, że mogę wybrać kogokolwiek, czy będzie świecący, czy nie. Dlatego przejdźmy do piłkarzy. Srebrny tym razem na narodowość Polska. Pewnie nie będzie zbyt dużego wyboru, ale może coś się trafi. Grosik tutaj, dużo Grosickich. Mackiewicz tutaj jest, Polczak, nie dziękuję. No to bierzemy Mackiewicza do składu. Przeciwnik ma klasyczne stroje Realu Madryt. Zobaczymy, czy klasyczny też jest jego skład. No tak, większość Realu Madryt zdecydowana, tylko trzech graczy nie z Realu. Jest to Iniesta, jest to Griezmann na S P O i um, Jackson Martinez, który jest naprawdę dobrym graczem. Ogólnie ma bardzo, bardzo dobry skład. Będzie ciężko, no ale może jakiś handicap? Poproszę. Dwa handicapy na wynos. Czterech na dwóch. Pff, no wszyscy się mijają z piłką o centymetr. jeden do zera dla przeciwnika. Jego skład na razie nie daje mi pograć w ogóle. Ciężko jest. Ja w ogóle nie mogę się przebić do obrony, do, do, do strzału gdziekolwiek. E, zawsze gdzieś tam obrońca wybija. No tutaj jeden i, i Wasyl i chyba Piszczek minęli się centymetr od piłki. No niestety jeden do zera. Koniec pierwszej połowy, jeden do zera chyba to najmniejszy wymiar kary dla mnie. Nie wiem, czy oddałem celny strzał w ogóle na bramkę. E, nie sprawdziłem nawet. E, nie wiem, czy oddałem celny strzał? Nie, nie oddałem celnego strzału. Tak właśnie. Dobrze, teraz nie było spalonego Karol Linetty, Linetty, musisz to wykończyć, Linetty! Tak jest, jeden do jednego. czterdziesta siódma minuta i mecz zaczyna się od początku. Dobrze, że zdążyłem to odrobić. Bardzo dobre przetrzymanie piłki przez Roberta Lewandowskiego, który wypuścił Linettego, który też naprawdę świetnie włącza się do akcji ofensywnych ostatnio w tej nowej formacji, więc liczę na to, że będzie to robił coraz częściej, bo robi to często i dobrze. Teraz Grzesiu Krychowiak się włączył do akcji, szybciej podaj, nie ma spalonego, faul, faul, karny, no przecież kopnął go, no! Lewandowski, teraz dobra kontra po tym rzucie rożnym. Robert Lewandowski, no, aj dobrze, przeciwnik broni to niestety. Ale jeszcze lewy, lewy, lewy i nie lewy, kto to wykończył? To jest chyba Kamil Grosicki. What? Co tu się stało? Lewy naprawdę no, zrobił tutaj kupę roboty, ale potem w wybiciu ktoś inny pomyślał sobie, a to ja w sobie strzelę w okienko. A to proszę bardzo, to był chyba, tak jest, to Kamil Grosicki strzela swoją debiutancką bramkę dla nas i wygrywamy dwa do jednego. Oj, oj, oj.
Wow, rykoszet tym razem. No i jeszcze przeciwnik jest szczęśliwy. Kalmę mi robi, no dobra. Eee, po rykoszecie niestety ta bramka, a szkoda. Właśnie od niego się odbiło, zobaczcie. E, od razu po wznowieniu z gry nie potrafiłem się obronić, może zdekoncentrowany byłem. Odbiło się od kolana i wpadło tak idealnie, że niestety nie dało się tego obronić. Wasyl kontra Benzema, tutaj pojedynek biegowy zakończyć się może tylko w jeden sposób. Bramką. Tak jest. dwa na jeden. No ja gram super ofensywny już teraz i to jest prawdopodobnie gol, bo Wasyl nawet nie zdąży dobiec. Tak jest. O. <laughs> Dzięki Szczęsny, że przyniosłeś Benzemę na swoich plecach. Dzięki temu nie straciliśmy bramki. Chociaż teraz do lewego podanie lewy. Dlaczego prosto w bramkarza? Robert, kurde no. No i co ja mam teraz robić? W sensie zaraz... Moi nie nadążają w ogóle za akcją. <laughs> No tak, to jest bramka. No cztery do dwóch. Moi, <laughs> moi zostali na kawie w tamtym polu karnym i nie zdążyli wrócić. No i jest niestety cztery do dwóch. Szkoda, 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 bo wiem, że gdybym miał ciut lepszą obronę, to przeciwnika mógłbym, mógłbym wygrać ten mecz, a tak było to ciężkie, przeciwnik grał solidnie i dlatego e, przegramy prawdopodobnie ten mecz, chociaż jeszcze atak całą drużyną mogę włączyć, ale zobaczcie na te wskaźniki nad nim, nad nimi, no nikt nie ma z nich siły na cokolwiek, a, a mieli w pełny fitness, tak. Koniec, przegrywamy cztery do dwóch, no ale tak też musiało być w tym spotkaniu. Przeciwnik naprawdę miał dobry skład, grał solidnie, a nie wiem dlaczego chłopaki już po chwili tracą siły na cokolwiek. E, przeciwnik zdecydowanie no, miał przewagę, czternaście na czternaście celnych strzałów. Widać, że zasłużył. E, także cóż, dziewięć e, punktów, trzy zwycięstwa, jedna porażka, e, no ale to nie zmienia nic. Dalej chcemy awansować, dalej chcemy być w coraz wyższej lidze i zdobyć tą pierwszą uprawnioną ligę. Także to było na tyle, ja się z wami żegnam, trzymajcie się do kolejnego odcinka, zostawcie łapki w górę.